Pavlina Klemm, Świetlne wiadomości Plejadian. Tom drugi. Ponowne połączenie z pierwotną kosmiczną siłą. Rozdział dwudziesty siódmy. Kroniki Akaszy. Przekazywanie Wam tych wiadomości było dla nas zaszczytem. Informacje te przekazywaliśmy Wam bezpośrednio od Kosmicznej Rady, jak i czasami boskiego źródła. A boska inteligencja jest bezbłędna. Bezbłędna w każdej kwestii. W jej mądrości, w jej miłości i sile, w jej świetle i jej nieskończoności. Jest absolutna we wszystkim. Informacje, które otrzymywaliśmy, przekazaliśmy dalej, Wam. Chcielibyśmy, abyście zrozumieli, dokąd podąża rasa ludzka i jak ten kierunek zmienić. Jeśli pojawiają się u Was w dalszym ciągu pytania prowadzące do Waszego większego zrozumienia i dalszego wyjaśnienia, możecie dostać na nie odpowiedzi, jeśli nauczycie się łączyć z boską inteligencją bezpośrednio i bez jakiejkolwiek zewnętrznej pomocy. To jest bez większego wysiłku możliwe. Podczas waszego ciągłego wzrostu i w połączeniu ze światłem trzymacie w ręce potężny klucz. Klucz do wiedzy boskiej inteligencji. Klucz dostępu do waszych informacji. Niezliczoną ilość razy mówiliśmy wam, jak ogromnie ważne jest oczyszczanie waszych serc. To jest ten klucz do połączenia. Wypełnić wasze serca miłością i prawami wszechświata. Jak wasze serca są czyste, mogą łączyć się z polem informacyjnym boskiej inteligencji. Z informacjami, które w centralnej wiedzy są zakodowane w kronikach Akaszy, jak je nazywacie. Poprzez połączenie z kronikami otwierają się przed wami nowe możliwości. Wasz horyzont się poszerza. Te kroniki są niewyobrażalną akumulacją pól informacyjnych i znajdują się w dostępnych wymiarach. Użyjcie swojego umysłu i duszy. Wasz umysł i wasza dusza nie znają czasu i przestrzeni. Dlatego nie stanowi dla nich problemu połączenie się z tymi polami informacji.
Świat jest nieskończony w swojej wielkości, w swojej sile i miłości, ale sieć kronik Akaszy znajduje się w wymiarze, który został stworzony specjalnie dla tej wiedzy. Z waszym umysłem i duszą jesteście tylko o ułamek wieczności oddzieleni od tej wiedzy i możecie się z nią połączyć, kiedy tylko chcecie. Informacje, jakie kroniki w sobie zawierają, nie posiadają granic. Ich właściwości są wyłącznie pozytywne. Nawet te przekazy, którymi się z wami dzielimy, pochodzą z kronik Akaszy. A z czystym sercem macie możliwość w każdej chwili się z nimi połączyć. A z czystą intencją macie możliwość pobrać te informacje i używać ich w nieskończoność. Ta ogromna wiedza, która jest tu zakodowana, tworzy masywną masę materii kosmicznej. Tutaj znajdziecie najprawdziwszy sens słowa wszystko, bowiem wszystko jest tu zapisane. Wiedza powstawania wszechświata, stawanie się i przemijanie. Cała wiedza odnośnie wszystkich istot oraz cała wiedza odnośnie form życia. Dla ludzkiego społeczeństwa znajdziecie tu wiedzę dotyczącą waszego pochodzenia, powołania do życia, waszej genetyki waszych ciał, informacje dotyczące różnych dziedzin i profesji waszego społeczeństwa, informacje o waszej historii, waszej prawdziwej historii. Mówiąc w skrócie, informacje o wszystkim. Każda indywidualna ludzka jednostka jest w tych kronikach wyszczególniona. Jej rozwój wiedzy, jej dotychczasowa i przyszła kolej inkarnacji, każda sytuacja, w której dana osoba się w życiu znalazła, wszystkie emocje i przemyślenia, w których dana osoba się znalazła i które się w niej znajdują, w każdym najmniejszym detalu, w tym również plan życia. Absolutnie wszystko. Wielu uzdrowicieli i jasnowidzących są w bezpośrednim kontakcie z tymi kronikami. Korzystają z tych kronik, pracując z osobami, które uzdrawiają, aby dostać dokładne informacje o tej osobie, które są w danym momencie potrzebne. Każda informacja może być wydobyta z kronik pod warunkiem i wymogiem, aby jej nie nadużywać. Boska inteligencja nigdy nie ujawnia informacji, które nie przysłużą się dobru danej osoby.
Nie ujawnia też informacji, jeśli pewne informacje mogłyby wpłynąć na jego los. Jednak uzyskanie informacji, które pomogą tej osobie w jej życiowej podróży, jest jak najbardziej możliwe, pod warunkiem, że już ją rozpoczęła i nie ma wątpliwości, że jest ona na dobrej drodze. Również w przypadku wyższego zadania na planecie Ziemi zainteresowanym ludziom bardzo pomoże wejście w kroniki Akaszy. Kiedy ciemne siły zahamują rozwój danej osoby, natychmiast dostanie ona pomocne impulsy. Boska inteligencja podaje tylko te informacje, które pomogą w rozwoju duszy tej osoby oraz zjednoczą ją z boskim porządkiem. Każdej pozytywnie myślącej istocie wolno pobierać wiedzę z wymiaru wiedzy nieskończonej, aby pomogła sobie i innym. Abyście mogli połączyć się z kronikami bez pośredników, wystarczy mieć czystą intencję, czyste serce, czyste ciało oraz czystą aurę, która jest rozświetlona. Możliwe jest również łączenie się z polami wiedzy niektórych osób. To jest bardzo proste. Wszelka wiedza, jaką człowiek zgromadził w swojej ewolucji i która mogłaby przynieść korzyści rozwojowi ludzkiej cywilizacji, jest natychmiast uwalniana z kroniki. Na przykład wiedza niektórych duchowych pisarzy lub mędrców, która przyczynia się do rozwijania rozwoju duchowego. Możecie się bezpośrednio połączyć z polem tej osoby. Dusza osoby pytającej łączy się od razu z wiedzą, która jest zapisana w kronikach, poprzez co może się połączyć z żyjącą lub nieżyjącą osobą. Nie gra to żadnej roli, czy ktoś żyje, czy nie, ponieważ dusza jest nieśmiertelna. Treści kroniki pomagają także lekarzom ratować życie. Pomagają wszystkim istotom ludzkim, które działają w najczystszym interesie i z miłością w sercu. Uwierzcie, że wy wszyscy, wy, ludzie świadomi i duchowo promieniujący, macie dostęp do kronik wiedzy. Wy, wszystkie istoty na tej planecie, nosicie w sobie część boskiej inteligencji. Absolutnie wszyscy. Każdy z was zaangażowany jest w boski plan. Każdy z was i wszyscy razem. Jest to plan mający na celu doprowadzenie was do doskonałości i całości. Plan boskiej miłości, który jest zbudowany w każdym z was. Plan boskiej miłości, którą wszyscy bez wyjątku i w całości mogliście otrzymać. Boska inteligencja jest nieskończona i promieniująca. Wasze dusze i ich esencje Życzą sobie przebywać w tym nieskończonym blasku. Prosimy, miejcie pewność, tak silną, aby żadne zwątpienie nie zakradło się w nią. Nie chodzi tutaj o to, czy dusza ludzka obecnie znajduje się w wymiarze nieskończoności lub czy też obecnie znajduje się w ludzkim ciele. Nie ma też znaczenia, na jakiej części kuli ziemskiej się obecnie znajduje. Każda ludzka dusza tęskni za swoją istotą i za oświeceniem jej czystej esencji. Każda dusza jest częścią boskiej miłości i właśnie tam zawsze ciągnie ją w swym rozwoju. Boska energia w naszym pojmowaniu jest jak największy ocean, nie do zmierzenia i ogromna w swoim rozmiarze. A kiedy już osiągniesz jego kres, nagle wyłaniają się nowe horyzonty. I te horyzonty nigdy się nie kończą. Dokładnie tak jak w prawdziwym oceanie. Jego głębi nie ma końca. Jego głębie do dziś są niezbadane. Każda kropla w tym oceanie jest unikalna, a mimo wszystko każda kropla zawiera ten sam skład co reszta oceanu. Każda kropla stanowi część całości, a całość nie mogłaby istnieć bez poszczególnych kropli. Wy również jesteście częścią tego ogromnego, niezmierzonego oceanu. Tylko spokojna tafla wody pozwala wam unosić się na oceanie. Przeprawa przez ten ocean za pomocą wszystkich zmysłów ponownie zmienia percepcję. Przez co możecie rozpoznać, jak różnorodne mogą być drogi do celu. Wybierzcie zatem drogę po tej tafli oceanu. Być może droga do waszego celu będzie dłuższa niż droga po rzece, ale na tej drodze nie będzie się czaić na was żadne niebezpieczeństwo i z pewnością dotrzecie do celu. Boska energia i inteligencja kocha każdego z was, każdego jednego bez wyjątku. Każda kropla tego oceanu, które wydawać się mogą różne, ale zasadniczo wszystkie zawierają tą samą esencję. Wszyscy jesteście dziećmi boskiej miłości, a boska miłość nie różnicuje. Tu chodzi tylko o to, kto z was chce się do tej miłości zbliżyć oraz również o to, kto jest ją w stanie przyjąć.
Połączenie pomiędzy waszą czystą esencją a czystą miłością wszechświata jest najpiękniejszym uczuciem, które zostało nam podarowane. To uczucie, to postrzeganie możecie doświadczać w ludzkim ciele. Właśnie w tym ludzkim ciele i w tej inkarnacji. Wystarczy tylko wasza wola. Z miłością w naszych sercach. Wasi plejadiańscy towarzysze.